Przedmiotem tego filmu jest wysokoprężna dużej mocy przetwornica wysokiego napięcia Z V S. Przetwornica ta działa na układzie scalonym, który wysyła odpowiednią falę prostokątną, która dalej jest przekazywana na cewkę trafopowielacza złożoną z dziesięciu zwoi z odczepem w połowie. Trafopowielacze wytwarzają nam napięcie stałe rzędu trzydziestu kilowoltów. Jest to wysokie napięcie, więc praca z tym urządzeniem jest dość niebezpieczna. Włączamy zasilanie. Chwytam dwie elektrody, zbliżam do siebie i widzimy wyładowanie. Wyładowanie jest bardzo gorące. Wyładowaniem tym możemy zapalić nawet kartkę papieru. Widzimy, kartka papieru bez problemu zapala się przy tym wyładowaniu. Podczas tego wyładowania wydzielają się bardzo duże ilości ozonu odmiany alotropowej tlena O trzy. Iskra ma długość około sześciu do siedmiu centymetrów. Przy takim wyładowaniu wydziela się światło ultrafioletowe, o czym świadczy nam kolor na białym tutaj papierze.